Szanowny Panie Pośle, Pani Marszałek, Panie Wojewodo, drodzy zebrani gości, goście i gospodarze, Panie Wójcie, Pani Dyrektor. Jest mi niezwykle miło uczestniczyć w tej uroczystości. Tu już wiele słów zostało powiedziane, więc ja może troszeczkę inaczej. Pani dyrektor, przedstawiając historię szkoły, do której włączyły się również słowa pana posła, mówiła o zazdrości. Takiej, wydaje mi się, zdrowej zazdrości, która jest takim czynnikiem pobudzającym do działania. Myślę, że w tym wypadku trzeba jeszcze powiedzieć marzenie. A ponieważ marzenia się spełniają, więc dzisiaj jesteśmy w tym spełnionym marzeniu. Pan wojewoda powiedział, co będzie, jak trzeba będzie przyjąć tutaj dzieci z pozostałych szkół. Myślę, że te, te dzieci z tych szkół, nauczyciele z tych szkół też mają takie marzenia. Marzenia o tym, żeby może nie mieć takiego dużego obiektu, ale no, powiedzmy połowę tego. To takie marzenie w tych szkołach na pewno jest i jeśli spełni się, to one zostaną tam, gdzie dzisiaj są, bo to jest ich ojczyzna. A tam jest nam wszystkim najlepiej, gdzie nasza mała, taka swojska ojczyzna. Myślę, że to jest kolejne, kolejne marzenie do spełnienia w tej gminie. Ja bardzo się cieszę, ponieważ to jest powiat pajęczański, to jest mój rejon. Ja bardzo się cieszę, jak jadę do szkół i widzę tą zmianę, tą pozytywną zmianę. Te dzieci z tych małych wiejskich szkółek, czy troszeczkę większych, mają takie same marzenia, mają takie same plany, jak te dzieci z dużych szkół, które mają, miały prawie wszystko. Dzisiaj dzięki y, takim organom prowadzącym jak w gminie Siemkowice następuje tak zwane wyrównanie szans. Dzięki takiemu obiektowi dzieci będą miały możliwość na równi startować z dziećmi z dużych szkół, w dużych zawodach sportowych. Tego, tego im życzę, bo tutaj jest bardzo dużo talentów, bardzo dużo zdolnych dzieci, które są kierowane przez mądrych, wspaniałych ludzi, czyli całe grono pedagogiczne, które tutaj pracuje. Gratuluję pani dyrektor, gratuluję panie wójcie. Życzę dużo, dużo sukcesów.